Strażak sam ratuje małego kotka. Proszę na następną lekcję przygotować się z dzisiejszego materiału.
Hurra, przerwa!
Czy wszyscy słyszeli?
Tak, tak, słyszeliśmy. Chodzimy na podwórko. Dobrze, chodźmy. Idę się teraz pohuśtać.
Miau.
Kot tutaj? Jaki słodki! Wylegujesz się do słońca? Chodź, cię pogłaskam.
Miau.
No gdzie mi uciekasz? Nie zrobię ci krzywdy.
Miau.
Lubię takie małe kociaki.
Miau.
Skąd on się tu wziął? Nie wiem, jest strasznie dziki. Nie da mi się pogłaskać. Zostaw go, dzwonek na lekcję, musimy iść. Dopóki go nie złapię, to nigdzie nie idę.
Miau.
Kotku, gdzie jesteś? Mam coś dla ciebie. Ale jesteś uparta. Pani wpisze nam spóźnienie.
Miau.
O nie, jak ty wszedłeś tak wysoko? Zejdź proszę.
Miau.
Obawiam się, że boi się zejść. No i co teraz zrobimy? Przecież nie możemy go tak zostawić na słońcu. Nie mamy wyjścia. Musimy poprosić o pomoc naszą panią. O nie, znowu się zacznie. Maszo, jak ty się zachowujesz?
Miau.
Proszę pani, mamy problem.
Co się stało? Gdzie byłyście? Lekcja się już zaczęła.
Byłyśmy z Peppą na podwórku i tam był taki malutki kotek. Ja go chciałam tylko pogłaskać.
Powiedz, co się stało.
Masza go goniła, no i kotek wyszedł wysoko na wieżę, a teraz nie chce zejść.
Muszę to zobaczyć.
Tam się schował.
Miau.
Miau.
Faktycznie, jest wysoko.
Miau.
Jak go stamtąd ściągnąć?
Ja mam pomysł. Trzeba zadzwonić po straż pożarną. Raz widziałam, jak ratowali kotka, który wyszedł wysoko na drzewo.
Brawo, Peppo. Świetny pomysł. Już dzwonię. Dzień dobry, tutaj pani Monika ze szkoły podstawowej numer 3. Bardzo proszę przyjechać. Mały kotek wspiął się na wieżę placu zabaw i nie myśli z niej schodzić.
Dzień dobry, przyjąłem wezwanie. Postaram się być jak najszybciej.
Dziękuję, czekam.
Dzień dobry, jestem.
Dobrze, że już pan jest.
Gdzie on się wspiął? Naprawdę odważny z niego kociak.
To Masza go tak przestraszyła. Oj tam, oj tam, ja go tylko chciałam pogłaskać.
Maszo, nie można na siłę nikogo uszczęśliwiać. Widocznie kociak nie miał ochoty na głaskanie.
Proszę się nie martwić, zaraz go stamtąd ściągnę.
Nie bój się, chcę ci pomóc. No chodź tutaj do mnie, proszę. Zniosę cię na dół. Jesteś już na ziemi bezpieczny. Możesz zmykać do domu.
Papa, koteczku, i przepraszam cię bardzo. Nie chciałam cię przestraszyć.
Już dobrze, Maszo. Na przyszłość będziesz wiedziała, że tak nie można.
Tak, ma pani rację. A panu dziękuję za uratowanie tego kociaka.
Nie ma za co. Od tego jestem, żeby nieść pomoc ludziom i zwierzętom.
Świnka Peppa z Masą bawią się w chowanego.
Cześć, Peppo. No cześć, jesteś w końcu. Zawołałam George'a. George, chodź, Masza już jest.
Cześć, Maso. Pogramy w piłkę?
Nie, to jest nudne. Mam lepszy pomysł. Jak szłam do was, widziałam fajny lasek. Tam moglibyśmy się pobawić. Nie możemy z George'em oddalać się od domu. Rodzice nam nie pozwalają. Pójdziemy tylko na chwilę. Zobaczycie, że wam się spodoba. To tutaj. Jak wam się podoba? No fajnie, ale co będziemy tutaj robić? Pobawmy się może w chowanego. No dobrze, ale ja z George'em się chowamy, a ty nas szukasz, dobrze? No dobrze, i tak zaraz was znajdę. Liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. O, może tutaj się schowam.
Zawsze Masza mnie znajduje, ale tym razem nie może jej się udać. Muszę się dobrze ukryć.
Koniec, zaczynam szukać. Gdzie oni mogli się schować? Na pewno zaraz ich znajdę. No nie, nigdzie ich nie ma. O, tutaj jesteś, ale dobrze się ukryłaś. Teraz jeszcze tylko George. No nie, nigdzie go nie ma. Gdzie on się schował? To do George'a niepodobne. On nigdy nie umiał się ukryć. A jeśli się zgubił? Zawołajmy go. George, wyjdź proszę, wygrałeś. Nie mogę cię znaleźć. George, gdzie jesteś? Nie wygłupiaj się, wychodź z tej kryjówki. O nie, i co teraz robimy? A jeśli odszedł za daleko? A jak mu się coś stało? Peppo, uspokój się, zaraz coś wymyślę. Niby co? Rodzice będą wściekli na mnie. Mam pomysł. Dobrze, że zabrałam ze sobą telefon. Zadzwonimy na policję. Na policję zwariowałaś? Nie, oni mają takiego specjalnego psa tropiącego, który na pewno odnajdzie George'a. Halo, dzień dobry, mówi Masza. Jestem w lesie koło Czarnego Stawu. Mój przyjaciel zaginął, proszę, pomóżcie nam.
Dobrze, Maszo, zaraz tam będziemy.
To ty jesteś Masza, tak? Powiedz nam dokładnie, co się stało.
Bawiliśmy się w chowanego. Ja miałam szukać, no i George, no nie wiem, gdzie on jest. Nigdzie go nie ma, po prostu rozpłynął się.
Spokojnie, na pewno zaraz go znajdziemy. Czy macie jakąś rzecz George'a? Jakąś czapkę, bluzkę lub chusteczkę?
Mam jego czapkę.
To świetnie, daj mi ją. Zostańcie tutaj z panem policjantem, a ja pójdę za tropem psa. No piesku, wąchaj i szukaj. Szukaj, szukaj piesku, szukaj. Dobry piesek, dobry. Coś jest, szukaj, szukaj. George, George, gdzie jesteś? Jestem policjantem i chcę ci pomóc wrócić do domu. Jak mnie słyszysz, to odezwij się, proszę.
Tutaj jestem. Zgubiłem się. Gdzie jest Peppa i Masza?
Zaraz cię do nich zaprowadzę. Wszystko w porządku, nic ci nie jest?
Nic mi nie jest, tylko troszkę się bałem.
Już wszystko dobrze, jesteś bezpieczny. Chodźmy.
George, jesteś, martwiłam się o ciebie bardzo.
Za daleko odszedłem, a później nie wiedziałem, jak mam wrócić.
Zawieziemy was zaraz do domu, ale pamiętajcie, że nie można się tak oddalać bez pozwolenia rodziców.
Przyznaję, to był mój pomysł. Obiecuję, że już tak nigdy nie postąpimy.
Całe szczęście, że miałaś ze sobą telefon.
Tak, w szkole uczyliśmy się ważnych numerów telefonu. Policja 997, pogotowie 999, a straż pożarna 998.
Masza i Niedźwiedź szukają skarbu pirata.
Klucz i mapa? To musi być droga prowadząca do jakiegoś skarbu. Natychmiast muszę pokazać to misiowi.
O nie, znalazła mapę, muszę jej ją odebrać, ha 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 ha.
Misiu, otwieraj szybko!
Stanę pod oknem i posłucham, co planuje ta mała.
Co się stało? Czemu tak głośno mówisz?
Spójrz, co znalazłam na drodze!
Klucz i mapę? Ciekawe, dokąd prowadzi ta mapa. Może znajdziemy skrzynię pełną pysznego miodziku?
Tak, ciekawe.
A może skrzynię pełną lodów?
Maszo, mam pomysł. Chodźmy sprawdzić. Może nas coś ciekawego spotka.
Misiu, to może być przygoda naszego życia.
Idziemy. Musimy iść w tą stronę.
Dobrze, misiu.
Ha, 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 wiem, co zrobię. Wyprzedzę ich i zastawię na nich pułapkę.
Ha, ha, ha. Wykopałem głęboką dziurę, przykryję ją liśćmi i na pewno do niej wpadną. Ha, ha, ha.
Nie mogę się doczekać. Wyobrażasz sobie tą skrzynię skarbów?
Oj, zobaczymy.
Misiu, misiu, popatrz na tą mapę jeszcze, żebyśmy nie zeszli z trasy.
O co chodzi? Masz rację. Maszo, miałaś nosa. Faktycznie tutaj musimy skręcić.
Widzisz, a nie chcesz mnie nigdy słuchać.
No nie, że też akurat teraz musieli spoglądnąć na tą mapę. Muszę wymyślić coś innego.
Ciekawe, czy daleko jeszcze.
Chyba już nie.
Ha, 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 zrzucę ten głaz, jak będą iść tędy i w końcu się ich pozbędę.
Maszo, uciekaj! Stamtąd z góry leci głaz. Dziwne rzeczy się tutaj dzieją.
Dzięki, misiu, za ostrzeżenie.
Nie ma sprawy.
Ha, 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 temu na pewno się nie oprzem iść, tę łakomcu. Ha, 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 ha.
Misiu, spójrz! Lody! Lody! Miałam taką ochotę na nie.
Widzę, nawet miód jest. Nie mogę w to uwierzyć.
Stójcie! Nie ruszajcie tego! To pułapka na was!
Na nas? Jak to?
Schowałem się za drzewo i wszystko widziałem. Widziałem, jak zły pirat postawił to wszystko, żeby was tu zwabić. W koszyku jest jadowity wąż.
Dziękujemy ci bardzo, zajączku, za ostrzeżenie.
Nie ma za co. Uważajcie na siebie. Widzę, że jesteście w posiadaniu bardzo ważnych rzeczy, na które ma ochotę zły pirat.
Czy znasz drogę do skarbu?
Znam, znam nawet skróty, drogę, o której mało kto wie. Znam ten las jak własną kieszeń.
Czy pomożesz nam?
Mogę, ale w zamian musicie podzielić się ze mną skarbem.
A może to bardziej by cię interesowało? Niech to będzie pierwsza część twojej nagrody.
O, jak dla mnie to jest prawdziwy skarb.
W takim razie chodźmy.
Ha, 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 wąż chyba się spisał, pozbyłem się ich i teraz sam zgarnę całe złoto, ha, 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 ha. To tutaj, znalazłem, znalazłem, będę bogaty. Ratunku, pomocy, spadam w dół.
Ktoś tu musiał już być. No nie, spóźniliśmy się.
Chyba masz rację, Maszo. I ten ktoś był bardzo nieostrożny. Zawsze przy skarbach znajdują się pułapki i trzeba umieć je ominąć.
Podejdźmy bliżej.
Pomocy, ratunku, pomocy! Ktoś woła pomocy!
Słyszę, ale skąd ten głos dochodzi?
Jestem tutaj na górze!
Patrzcie na górę.
Tam jest jakaś księżniczka, widzicie?
Trzeba ją uratować.
Maszo, spróbuj otworzyć drzwi tym kluczem, który znalazłaś.
Patrzcie, pasuje idealnie. Idę po nią. Dziękuję wam bardzo za to, że uratowaliście mnie. Jestem wam wdzięczna.
To może już teraz otworzymy tą skrzynię skarbów?
O tak, o tak. Moi drodzy, myślę, że to was bardziej ucieszy. Proszę się częstować. Hurra! Jeżeli podobała Ci się nasza bajka, subskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę.